No właśnie, jak to działa. Aha, czyli pan tutaj ma napęd nożny.
No, na
Mhm.
jednemu to jest ciężko.
Mhm. To chodzi tylko, żeby zobaczyć, jak działa taka maszyna i jak się takie toczenie drewna robi. No ale chyba teraz to już tak nikt ręcznie nie robi, tak?
No nie, to znaczy silniki teraz są stosowane elektryczne.
Mhm.
No to tak dawno temu.
Mhm.
No to mówię, to same to pani nie pokaże, bo mieć uwagę na kręceniu i na toczeniu to ciężko.
Mhm. Czyli to trzeba było mieć dużą wprawę, żeby gdzieś nie za bardzo dłutem.
No oczywiście.
To jest dłuto, tak?
Tak, dół.
Mhm. Mhm. I w ten sposób się okręcało. No a tutaj na zasadzie.
Tylko by tak jeden nie narobił, jakby to i to robić miał.
Aha.
Taką,
Czyli jeden musiał.
no przeważnie pomocnik pomaga.
Aha, we dwóch. Czyli jeden pomagał, drugi. Mhm.